Witam, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim nowym kanale, na moim pierwszym filmiku na nowym kanale z Guild Wars 2, z gry, która po prostu miażdży jądra i wyrzuca je flakami na zewnątrz. Ta gra po prostu jest istną rozwałką, istnym rozpierdolem, z którego po prostu trzeba czerpać siłę i energię. Ale dosyć pierdolenia, czas grać, czas napierdalać. Zacznijmy przede wszystkim od wyboru postaci. Będziemy najprawdopodobniej grać Human. Niespecjalnie jakoś mnie interesują tutaj drzewka, tak, bo to są drzewka. Tutaj wam jeszcze mniej więcej pokażę, o co chodzi. To są takie drzewka. Pierwszy odcinek zapewne będzie nieco dłuższy od pozostałych, ale to chyba normalne. To są drzewoenty tak zwane. Drzewoenty, ento-elfy, że tak powiem. Bo troszkę mają takie, widzicie, zielonkawe z entów i z elfów, ale to są bardziej drzewa niż elfy. Tej rasy dokładnie nie znam, to jest jakaś niska, mi przypomina Fizza z tego, z League of Legends, ale to takie moje pierwsze. To jest Norn, tak, dobrze mówię, Norn. Norn jest postacią, to jest podobno człowiek, tylko że o wiele większy od normalnego człowieka. To jest chyba jedyne, co nie wiem. Człowiek, no to nie muszę pisać. Czar jest takim miśkiem. Głównie zastanawiałem się, wiecie, nad tymi klasami. Bardzo mi się podoba czar, że się porusza tak na czterech łapach, bo filmików dużo oglądałem z Guild of Wars oczywiście, zanim grę kupiłem, a grę kupiłem dokładnie wczoraj. Ale już dosyć mojego pierdolenia, bierzemy sobie Humana do ręki i wybieramy dziewczynę czy hopa. Tutaj część z was powie mi, że powinienem wybrać hopa, wczuć się w ten, ale ja, człowiek, wybiorę sobie dziewczynę, bo wolę patrzeć się na tyłek żeński przez całą grę niż tyłek męski. Mniej więcej zrozumiecie pewnie, o co chodzi. Jedziemy na... Jakoś wiecie, tutaj nie będę za bardzo budował, że jestem dziewczyną, po prostu wybrałem postać kobiecą klasę, no, z czystego już wytłumaczonego wam powodu. Ciśniemy dalej i tak. Mamy do wyboru elementalistę, mieszanka ogni wszystkich żywiołów, krótko mówiąc. Warrior, no to nie trzeba opisywać. Guardian to jest tak zwany tankier.
Inżynier, no to też chyba nie trzeba tłumaczyć. Zajebista steampunkowość, dosłownie te tło, miażdży kurwa system, miażdży tutaj wszystko. Dalej, Ranger, najprawdopodobniej Rangerem będziemy grali. Nekromantą grałem, to znaczy wiecie co, bo ja robiłem szybki zrzut na kumpla koncie, ale to już mniejsza o to. Nekromanta, złodziej, no to wiadomo, troszkę sztylet w plecy i hej ho. Mesmer Schmidt, jak ja to mówię, to jest chyba iluzjonista. Ale ja nie przedłużając, zapewne wybiorę Rangera. Przejdziemy dalej. I o to wszystko, te Armor Dice, to wszystko ja najprawdopodobniej teraz zrobię cięcie. I zrobię wam szybki zrzut za chwilę, gdyż po prostu nie chcę was tym wszystkim zanudzać. Także nie przedłużając, za chwilę się widzimy. Witam, jestem po trochę długiej przerwie, bo a to wywalało, a to coś tam. Ale teraz już mamy postać, nazwa tej postaci to jest Luna Universe. Najpierw wystartujemy, bo nie wiem, czy wystartuje, a potem wam opowiem, co to znaczy. No, tak jak myślałem, nie wystartuje, nie wiem dlaczego tutaj czasem to nie startuje. Ale czekajcie sekundkę, zaraz zrobię szybki zrzut, może szybko jeszcze raz stworzę postać, to może będzie o wiele lepiej, bo już nie chcę, wiecie, włączać i wyłączać tego wszystkiego. Tak mniej więcej pamiętam, bo już nie wiadomo, który raz to robię, także cyk, cyk, face, oczy takie. Tutaj nosek i troszkę pomniejszyłem, tutaj tak wszędzie troszkę. Możecie sobie przy okazji patrzeć, jak to mniej więcej wygląda. Tak ogólnie. Szare, czerwone i brązowe. Szare, czerwone, brązowe, tak? Tak. I czerwone i brązowe. Nie, czerwone i... No. Okej, może być. Piesek dobry. To wiecie co, wezmę tak o... To może być rzeczywiście jakiś Luna Universe. I startujemy. A, i widzicie, i wystartowała. Pięknie. Bo tak po prostu czasem nie załapuję. Już tak wcześniej miałem na kolegi koncie. No i dobra, ja się już zamykam, a wy słuchajcie.
The human race once ruled Tyria. Now we struggle to hold our ground.
We've been defeated, driven back, and broken. But we will not surrender.
Never surrender!
So many nations have fallen.
Dobra, już.
Only Kryta still stands. Our faith is strong, despite the silence of the six gods.
Zobaczcie, jak to wszystko pięknie jest tak opisane.
With courage, we'll make our stand in divinity's reach.
Mi się to osobiście bardzo podoba, także opiszcie też wasz feeling na temat tej gry.
The city is my home. I grew up on the streets. Although I have friends, my life has always been hard. I've faced the worst this city could throw at me, and I sent it home bleeding.
Wow.
I'm done living hand to mouth. There's a war on our doorstep, and I refuse to be buried by it.
Przydam dubstep. <laughs>
Today, I stepped outside Divinity's reach, hoping to find better luck outside the city. Problem is, when I arrived in Shaemoor, the village was under attack by centaurs.
O nie.
Innocent villagers are in danger. Someone has to help.
This is my story.
I can take care of myself, but that's not enough anymore. Someone has to help those who can't.
Na przykład ja. Muszę jej pomóc.
This is my story.
O, this is my story. Jeszcze takie podpisano, coś tam, coś tam, jak było w tym. I teraz ja zaraz sprawdzę, czy to w miarę... Czy ja w ogóle się to nagrywa, bo mam nadzieję, że się nagrywa. A jak nie, to pewien peszek. Tak, to się nagrywa, bo czuję po lekkich lagach.
Please, I need your help.
Tak, niestety lagi takowe będą.
Please, I need your help.
Wow, F. Okej, ja tutaj wiecie, chcę ogarnąć, bo pierwszy raz dopiero gram tym.
Everybody get to the inn. We can protect you at the inn.
I tutaj ogólnie jest atak, co nie prawda, centaurów. Mam nadzieję, że... Ja osobiście o tak lubię grać. Na full zoomie. Nie wiem dlaczego, po prostu lubię. Prawda, zajebistą rzeczą jest V. Inaczej dodge. Czego w grach mało jest tego? Mamy topora? O nie, nie lubię toporkiem się bawić. Ale niech będzie, niech będzie. Muszę jak najszybciej zdobyć łuk. A potem to już będzie z górki. Czekajcie, czekajcie. F3 return to me. Gdzie jest?
O. Guard, avoid. Show pet. Aha, rozumiem. Czyli petka mogę sobie schować. Okej. I tutaj rozmawiamy sobie, prawda? Bo zaatakowali. Tutaj, zauważcie, to jest zajebiste. Jak są dialogi. W ogóle
Sergeant, there are more centaurs on the other side of town.
taka graba, co nie?
Captain Thackeray's calling for reinforcements at the garrison.
W pierś. Soldier, kurwa, co się dzieje?
Calling for help, it must be serious.
Trzeba napieprzać.
But I can't spare anyone.
Jak to nie?
I'll go.
Ja idę, rozpieprzę system.
Captain Thackeray's never failed Divinity's Reach. If I can help him, I will.
No.
Balthazar bless you. That's the spirit that'll win this war.
Baltazar niech cię posępny niech cię wspomoże.
Good luck.
No i okej, ciśniem, bo skiśniem, nasz ekwipunek to jest 100, potem na pewno się z tym wszystkim pobawimy, tutaj nie ma z tym żadnego problemu. To jest skill taki na nas, powiedzmy, że... A to są skille atakujące, prawda? Bronię jednoręczną w tej chwili mam, także jednoręczna zajmuje 3, a druga jednoręczna zajmuje 2 tylko. Natomiast bronie dwuręczne zajmują 5 skilli. Rozumiecie, o co chodzi mniej więcej. Tutaj są dodatkowe skille, których jeszcze nie odblokowałem. Osobiście grałem maksymalnie do 5 poziomu, także więcej nie wiem. Jeśli ktoś ogarnia mniej więcej system, to niech mówi co i jak. A teraz piesek. Aha. O. A to są, tak, to są już wszyscy ludzie, tak, no znaczy oprócz tego, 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 a tak to wszyscy są. O tak, chapaj siekierę, chapaj siekierę, chapaj siekierę. Tam mój pies gdzieś pewnie, znaczy... A to... O, to jakiś taki miotający raczej. Śmieszne jest to, że sobie tą siekierą. W ogóle zaraz wam coś pokażę, a nie. A mój pies w ogóle jak się nazywa? Return to me, bro. A, tu jesteś. Juvenile Jungle Stalker. Nie wiem, czy taką ma nazwę, ale nazwa jest według mnie zajebista. JJJ. Nie, JJS. Juvenile.
The centaurs are in the garrison.
Patrzcie, jak się fajnie patrzy, prawda? Patrzcie, zaznaczę przykładowo tą osobę i widzicie, jak się na nią patrzy? Nawet jak idę. Bardzo to jest ciekawe. To na tą też tak. Zapewne są troszkę spadki FPS-ów, to dlatego, że no, nagrałem Frapsem, a Fraps to wiadomo, ciemna siła. O, widzicie, atakuje, atakuje, a ja mogę przykładowo o, tak właściwie odkryłem, że jak dwa razy kliknę w dany kierunek, to mogę się łatwo dotknąć. Bardzo, bardzo dobrze. Odsuńmy sobie może ekran, o, na ten stopień. I teraz taka siekiera, siekiera.
I dwa razy cofka, żeby zachować dystans mniej więcej. Już tutaj expy lecą. Wiecie, z drugiej strony człowiek nie jest skazany na jedną postać, to naprawdę są zróżnicowane postacie, także... A co robi? A, to jest chyba odbijający się od wielu wrogów. Aha. Aha, aha, aha. I tak latamy, latamy. Nie uciekniesz! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, chyba byłem za blisko. O, to ja. O, jakiś... To właśnie to jest dwie rączki, które manipulują tutaj wszystkim. W ogóle zobaczcie, jak to się pięknie, pięknie tak wszystko wygląda. Czekajcie, czekajcie, tylko się zmienię pozycję. O, plecy trochę siadają. Za dużo się przy kąpie siedzi. Wow, widzicie, tutaj jest znaczek, gdzie to wszystko uderzy. Że ja tu... Wow! W ogóle zobaczcie, jak ja zostaję, prawda, powalony itp. Nie wiem, czy to są takie lagi, czy po prostu tyle tego pyłu jest, ale trochę mnie lekko laguje, co nagle... Tak. Do kogo? O, Juvenile! O, to są jacyś skalniacy. O, fuck, trzeba wspomóc go. Nie, nie bij mnie, ja go rewajwuję. Wstawaj, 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 wstawaj. Aha, i w końcu coś zniknął. Wow, a, rozumiem, rozumiem. Dopiero pierwszy raz zauważyłem, że u niego można się recoverować. Dobra, bijemy, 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 bijemy. Bo zaraz... It's not dead yet. Brace yourselves. Wielki pierd zdmuchnął wszystko z całego świata. Stała tylko kupa gruzu i kupa. W ogóle tak straciłem trochę rachuby czasu, ale myślę, że tutaj zaraz polecimy na jedną misję i będziemy kończyć. To nic nie będę skipował, bo ja lubię.
Where am I? What happened?
You were injured when the elemental exploded. Captain Thackeray brought you here personally. You've been unconscious for 3 days. You had lots of visitors. Villagers you rescued, some seraph, and a nervous, shady-looking character who came by every day, but wouldn't give his name.
That'd be my friend Quinn. You might want to check your supply cabinets. I'll find out what he wanted once I'm fully recovered. What should I do now?
Fresh air and exercise are the best medicine. The goddess Dwayna helped you. Perhaps you could help others?
Thanks, I will. And thanks for taking such good care of me.
Bless you. You'll find plenty to do out in the valley. May Dwayna protect you.
I prawda, tutaj zostaliśmy uratowani, bo dostaliśmy niezłego kopa w dupę. O, możemy sobie wybrać.
May you always seek out the light.
A, to mam off-hand. Nie, na razie sobie weźmy off-handa.
What to do now?
Pokażę wam, o co chodzi. Teraz, prawda, zakładamy to i widzicie, mam automatycznie te dwa skille.
Hey, over here.
O, i tutaj mamy już questa od pierwszego typa.
Want to know what's going on in the fields beyond Shaemoor are Kryta's breadbasket.
I tutaj aktywuje nam się mapka.
Since the Centaur attack, citizens are trying to rebuild their lives. But it's tough with bandits and dangerous wildlife roaming the area.
Daj mi czy...
Don't wait for an invitation. Jump in and help them.
A mogę myszką się ruszyć? Nie mogę. A teraz ja wam pokażę, o co chodzi. Wow. Wow, a, bo jeszcze nie widzę. Dobrze. Inwentarz, mamy coś pieniędzy? Nie. A, mamy coś tam. Tutaj można sobie chyba coś tam kupić. Zbytnio tak się to, wiecie, też nie rozglądałem. O, u tego pana ostatnio kupowałem na tym, naprawdę dobre rzeczy można kupić u niego.
You'll find everything you need here.
Ludzie po prostu sprzedają i wiecie, można coś od nich kupić. Naprawdę często podają tak tanio, według mnie bynajmniej. I za dobrą cenę, prawda? O, już się mogę zobaczyć tak. I teraz tak, widzicie, za każde aktywowanie o takich, o, dostaje się expa, za eksplorację dostaje się expa, za pomoc, przykładowo tutaj dostaje się expa. O, już prawda, widzicie? Exp. Wam zaraz pokażę. O. O, już widzicie, cik. Ten dźwięk już okazuje się, że muszę pomóc, prawda?
It's tough to prosper nowadays, but we try.
I idziemy, prawda? To nie trzeba wcale odbierać questa, ale prawda, możemy sobie przeczytać. A ja osobiście, wiecie, ja to bym tak czytał, nie chcę po prostu marnować czasu, ja osobiście to tam trochę czytam. A zresztą nie wiem, take feed, prawda? To jest bardzo fajna sprawa. I możemy, prawda, nakarmić sobie tutaj i widzicie, już pomagamy tutaj farmerze. Możemy wziąć water bucket, czyli na wiaderko z wodą i gdyby się coś paliło, jakiś stuk słomy, to można, prawda? Tylko to się na razie nic nie pali, także to nie ma problemu. Tutaj wiecie, kopiemy to sobie, bo... O, potworachy. Ja się tylko nie mogę doczekać, kiedy zdobędę jakiś łuk.
Bardzo mi się podoba, że ten piesek może im bardzo pomaga. Znaczy, no nie piesek, ale rozumiecie, o co chodzi. O, kopiemy. To jest asasyn, tak? Złodziej. Dwóch złodziei jest. Bardzo dobrze są też złodzieje, grałem nimi, ale są tacy bardziej na już kończenie przeciwników. 1 vs 1 tak zwany. O, już tutaj zbieramy luty sobie. Tutaj o dziwo jest mało osób. O dziwo. No i mi się tak wydaje. Bo tutaj troszkę noc zachodzi. O, czy jakieś pancy zdobyliśmy. Ale normalnie tutaj jest o wiele więcej osób. Pomagamy, widzicie, cały czas. I kop, kop, kop. O, elementalista jaki fajny. Pozwólcie, że ja sobie troszkę zaraz tylko to ubiję i zaraz sobie przesunę, bo naprawdę coś plecki mi siadają. O, jest teraz o wiele lepiej, tylko nie wiem, pewnie mnie gorzej słychać. Na 100% mnie gorzej słychać. No dobrze. Oho. Oho. O, i to są, widzicie, takie na przykład bossy. O, żeż ty w cholerę! O, ładnie człowiek oberwał. Healuj się. Jak widzicie, tutaj nie ma czasem jadki. Fuck, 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 fuck. Pierniczej. Staram się utrzymać dystans, ale chyba coś mi się zdaje, że zaraz padnę. Dawaj, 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 dawaj. O, widzicie, powoli, o, pada. Jest, padł.
See it? Report it.
May Balthazar strengthen you.
Wow, co to nas bije? Frajer. To chyba jakiś Polak. A tam co się dzieje? Widzicie, na mapie już pojawia się jakiś event. Nie trzeba to jest żadnych specjalnych, nie wiem, GM-ów czy czegoś tak. Po prostu event sam z siebie pojawia się. O ty w cholera. Ała, dobra, giniemy. Posypiemy się zaraz.
Dobra. Jest. Poszło. Oni są strasznie silni. Zawsze przy nich padałem. Czy, no może nie zawsze, ale jak za blisko podszedłem, to naprawdę mało brakowało, żebym zaliczył zguna. You're kidding, right? Widzicie tutaj, o, patrzcie, jak już się powoli ludu zbiera, widzicie, tutaj jest osób, każdy w ogóle zespołowo walczy. Nic sam, o, i tutaj jakieś turety, widzicie, inżynierzy się nie nudzą, walczą, pomagamy tutaj chyba akurat komuś. Czy na pewno pomagamy, ale nie wiadomo dokładnie komu, ważne jest po prostu, żeby tutaj była razem wspólna zabawa. Wow. O ty. Dobrze. Ale chyba zaraz healuj się. W ogóle dobrze mam tego heala pod ręką. Cisza w ogóle, bo sam zastanawiam się, prawda, co zrobić. Ale zaraz po tym evencie już będziemy kończyć. I wam jeszcze jedną rzecz pokażę. O nie, oni uciekają. A, tak, tu już nic nie zrobimy dalej, bo oni uciekli ci, prawda, bandyci. A ci, ten jeszcze nie zdążył, prawda, uciec. Dobrze. Okej, wróćmy sobie na farmę. O, widzicie, tutaj jakieś spodenki zdobyliśmy. Chwila.
Thank the gods you came along. How can I help? Thank the gods you came along.
O i patrzcie, mogę sobie kolorować tutaj właśnie. O tak o. Ręcznie, to nie ma z tym żadnych problemów, żeby sobie teraz zresztą pomalować.
Thank the gods you came along.
Co jest bardzo fajne, zresztą mogę sobie ubrania, że tak powiem, takie miastowe wziąć. I teraz pójdziemy sobie do. O tutaj, o. Coś tu się ciekawego dzieje.
How do you do?
Widzicie, i coś tutaj pomogę i mogę dostać za to reward, czyli nagrody, prawda?
Can we talk?
A na razie nic nie biorę ciekawego.
Thank you.
No i co? I będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam powiedziałem, prawda, jakieś podstawy. Co mniej więcej co powiedziałem, to powiedziałem.
W przyszłym odcinku, może być może zaraz nagrałem przyszły odcinek, znaczy ja zagram za chwilę przyszły, następny odcinek. Dokładnie nie wiem, zapewne tak będzie, także no. W ogóle z czym ja chodzę? Ja chodzę z jedzeniem, a dobra, o tutaj o sobie tak pięknie skończymy.
I could outrun a centaur.
No i co? Dziękuję wam bardzo za ten odcinek. To był pierwszy odcinek oczywiście z Guild of Wars, z bardzo pięknej gry. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze nie raz. No i do zobaczenia.